Jan Brzechwa, Przyjście wiosny. Naplotkowała sosna, że już się zbliża wiosna. Kret skrzywił się ponuro. Przyjedzie pewnie furą. Jeż się najeżył srodze. Raczej na hulajnodze. Wąż syknął. Ja nie wierzę, przyjedzie na rowerze. Kos gwizdnął. Wiem coś o tym. Przyleci samolotem. Skąd znowu? Rzekła sroka. Ja jej nie spuszczam z oka. I w zeszłym roku w maju widziałam ją w tramwaju. Nieprawda, wiosna zwykle przyjeżdża motocyklem. A ja wam to dowiodę, że właśnie samochodem. Nieprawda, bo w karecie. W karecie? Cóż pan plecie? Oświadczyć mogę krótko. Przypłynie własną łódką. A wiosna przyszła pieszo. Już kwiaty z nią się spieszą, już trawy przed nią rosną i szumią. Witaj, wiosno.
Jan Brzechwa, Żaba. Pewna żaba była słaba, więc przychodzi do doktora i powiada, że jest chora. Doktor włożył okulary, bo już był cokolwiek stary. Potem ją dokładnie zbadał, no i wreszcie tak powiada. Pani zanadto się poci. Niech pani unika wilgoci. Niech pani się czasem nie kąpie. Niech pani nie siada przy pompie. Niech pani deszczu unika. Niech pani nie pływa w strumykach. Niech pani wody nie pija. Niech pani kałuże omija. Niech pani nie myje się z rana. Niech pani, pani kochana, na siebie chucha i dmucha, bo pani musi być sucha. Wraca żaba od doktora. Myśli sobie, jestem chora. A doktora chora sucha? Mam być sucha, będę sucha. Leczyła się żaba, leczyła. Suszyła się długo, suszyła. Aż wyschła tak, że po troszku została z niej garstka proszku. A doktor drapie się w ucho. Nie uszło jej to na sucho.
Jan Brzechwa, Na straganie. Na straganie w dzień targowy takie słyszy się rozmowy. Może pan się o mnie oprze? Pan tak więdnie, panie koprze. Cóż się dziwić, mój szczypiorku? Leżę tutaj już od wtorku. Rzecze na to kalarepka.
Spójrz na rzepę, ta jest krzepka. Groch po brzuszku rzepę klepie. Jak tam, rzepo, coraz lepiej? Dzięki, dzięki, panie Grochu, jakoś żyje się po trochu. Lecz pietruszka z tą jest gorzej. Blada, chuda, spać nie może. A to feler, westchnął seler. Burak stroni od cebuli, a cebula doń się czuli. Mój buraku, mój czerwony, czy byś nie chciał takiej żony? Burak tylko nos zatyka, niech no pani prędzej zmyka. Ja chcę żonę mieć buraczą, bo przy pani wszyscy płaczą. A to feler, westchnął seler. Naraz słychać głos fasoli. Gdzie się pani tu gramoli? Nie bądź dla mnie taka wielka, odpowiada jej brukselka. Widzieliście, jaka krewka zaperzyła się marchewka? Niech rozsądzi nas kapusta. Co? Kapusta? Głowa pusta. A kapusta rzecze smutnie. Moi drodzy, po co kłótnie? Po co wasze swary głupie? Wnet i tak zginiemy w zupie. A to feler, westchnął seler.
Na wyspach Bergamutach. Na wyspach Bergamutach podobno jest kot w butach. Widziano także osła, którego mrówka niosła. Jest kura samograjka, znosząca złote jajka. Na dębach rosną jabłka w gronostajowych czapkach. Jest i wieloryb stary, co nosi okulary. Uczone są łososie w pomidorowym sosie. I tresowane szczury na szczycie szklanej góry. Jest słoń z trąbami dwiema. I tylko wysp tych nie ma.
Ślimak. Mój ślimaku, pokaż różki, dam ci sera na pieróżki. Ale ślimak się opiera. Nie chcę sera, nie jem sera. Pokaż różki, mój ślimaku, dam ci za to garstkę maku. Ślimak chowa się w skorupie. Głupie żarty, bardzo głupie. Pokaż różki, mój kochany, dam ci za to łyk śmietany. Ślimak gniewa się i złości. Powiedziałem chyba, dość ci. Ale żona, jak to żona, nic jej nigdy nie przekona. Dalej męczy. Pokaż różki, dam ci za to krawat w groszki. Ślimak, całkiem już znudzony, rzecze, dość mam takiej żony. Życie z tobą się ślimaczy, muszę zacząć żyć inaczej. I nie mówiąc nic nikomu, po kryjomu wyszedł z domu. Lecz wyjść z domu dla ślimaka to jest rzecz nie byle jaka. Ślimak pełznie środkiem parku, a dom wisi mu na karku. Z okienka patrzy żona i wciąż woła nieustraszona. Pokaż różki, pokaż różki, dam ci wełny na pończoszki. Ślimak jęknął i oniemiał, tupnął nogą, której nie miał, po czym schował się w skorupie i do dziś ze złości tupie.
Jan Brzechwa, Kaczka dziwaczka. Nad rzeczką, opodal krzaczka, mieszkała kaczka dziwaczka. Lecz zamiast trzymać się rzeczki, robiła piesze wycieczki. Raz poszła więc do fryzjera.
Poproszę o kilo sera.
Tuż obok była apteka.
Proszę mleka 5 deka.
Z apteki poszła do praczki.
Kupować pocztowe znaczki.
Gryzły się kaczki okropnie.
A niech tę kaczkę gęś kopnie.
Znosiła jaja na twardo i miała czubek z kokardą, a przy tym na przekór kaczkom czesała się wykałaczką. Kupiła raz maczku paczkę, by pisać list drobnym maczkiem. Zjadając tasiemkę starą, mówiła, że to makaron. A gdy połknęła 2 złote, mówiła, że odda potem. Martwiły się inne kaczki.
Co będzie z takiej dziwaczki?
Aż wreszcie znalazł się kupiec.
Obiad można ją upiec.
Pan kucharz kaczkę starannie piekł jak należy w bryfannie. Lecz zdębiał obiad podając, bo z kaczki zrobił się zając. W dodatku cały w buraczkach. Taka to była dziwaczka.
Jan Brzechwa, Kwoka. Proszę pana, pewna kwoka traktowała świat z wysoka i mówiła z przekonaniem: grunt to dobre wychowanie. Zaprosiła raz więc gości, by nauczyć ich grzeczności. Osioł pierwszy wszedł, lecz przy tym w progu garnek stłukł kopytem. Kwoka wielki krzyk podniosła, widział kto takiego osła. Przyszła krowa, tuż za progiem zbiła szybę lewym rogiem. Kwoka gniewna i surowa zawołała: a to krowa! Przyszła świnia, prosto z błota. Kwoka złości się i miota. Co też pani tu wyczynia? Tak nabłocić, a to świnia!
Przyszedł baran, chciał na grzędzie siąść cichutko w drugim rzędzie. Grzęda pękła, kwoka wściekła, coś o łbie baranim rzekła. I dodała: próżne słowa, takich nikt już nie wychowa. Trudno, wszyscy się wynoście. No i poszli sobie goście. Czy ta kwoka, proszę pana, była dobrze wychowana?
Jan Brzechwa. Jak rozmawiać trzeba z psem? Wy nie wiecie, a ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem, bo poznałem język psi, gdy mieszkałem w pewnej wsi. A więc wołam: do mnie psie! I już pies odzywa się. Potem wołam: hopsasa! I już mam przy sobie psa. A gdy powiem cicho leż, leżę ja i pies mój też. Kiedy dłoń wyciągam doń, grzecznie liże moją dłoń. I zabawnie szczerzy kły, choć nie bywa nigdy zły. Gdy psu kość dam, pies ją ssie, bo to są zwyczaje psie. Gdy pisałem wierszyk ten, pies u nóg mych zapadł w sen. Potem wstał, wyprężył grzbiet, żebym z nim na spacer szedł. Szliśmy razem, ja i on. Pies postraszył stado wron, potem biegł zwyczajem psim, a ja biegłem razem z nim. On ujadał, a ja nie. Pies i tak rozumie mnie. Pies rozumie, bo ja wiem, jak rozmawiać trzeba z psem. Koniec.